Cześć, tu Grania i witam bardzo serdecznie w The Sims trzy w kolejnym odcinku serii Annie. Dzisiaj mamy wielki dzień związany z przeprowadzką do kampera. Życie Annie zmieni się o sto osiemdziesiąt stopni i będzie musiała przyzwyczaić się do zupełnie innych warunków egzystencji. Mamy jeszcze wcześnie rano, ale widzę, że ona zaraz wstanie. Roy niedawno wrócił z pracy, ale z racji tego, że on pracuje wieczorami i wraca w nocy, to zazwyczaj o trzeciej godzinie siada na komputer w pokoju Annie, ale ona mimo wszystko jakoś w tych warunkach potrafi spać. Debora jeszcze śpi. Jak się okazało, nasza Debora jednak nie jest w ciąży i ja się pomyliłam, ale może to i lepiej, bo ta jej zdrada wynikła z tej całej złości, która powstała po tych całych wakacjach w Chinach. Ona z Royem, ja nimi pograłam kilka dni. Jeden z tych dni poświęciłam właściwie na odbudowanie ich relacji, bo one były ciężkie, aczkolwiek nasza Deborka pewnie i tak zaraz je popsuje. Nieważne. Roju, ale ty masz straszny strój. Ja mu nie dawałam tego stroju. To jest chyba jego nowy strój z kariery, ale jaką on ma minę. E, chyba, chyba mamy bałagan. Ale coś mi się zacina gra dzisiaj, ja nie wiem, co się dzieje. Restartowałam wszystko, ale ja nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Annie. Annie ostatnio mm, miała iść do szkoły i nawet zaznaczyłam jej, żeby ona szła do szkoły, ale ona postanowiła iść na wagary. Ja się zorientowałam, jak była chyba ósma dziesięć i stwierdziłam, dobra, jak poszła na wagary, to my poszperamy w śmieciolach i nawet znalazła największy śmietnik w mieście, ale w tym śmietniku okazało się, że prawie nic nie było. Najlepsze śmietniki to śmietniki naszych sąsiadów i tam znalazła znowu jakieś ciekawe rzeczy, aczkolwiek hmm, troszeczkę posprzedawaliśmy, ale zostawiłam część w wyposażeniu i my będziemy zaraz to sprzedawać, bo na przyczepę potrzeba nam prawie dwadzieścia dwa tysiące. Wydaje mi się, że to jest dwadzieścia jeden tysięcy około pięćset simoleonów, ale popatrzcie, na przykład ona ostatnio znalazła krwawy kamień w śmietniku naszej sąsiadki wampirki, tam są takie rzeczy. No one za dziewięćdziesiąt, ale jeden był bardziej wartościowy, ale ty nie będziesz szła do szkoły dzisiaj, moja droga, bo ty masz się przeprowadzić. E, specjalnie dałam jej, żeby ona uczyła się ciężko w szkole wczoraj, żeby troszeczkę nadrobiła oceny, bo ona miała czwóry.
Welly Borge Duzag.
No, z Rojem oni jakoś się dogadują, mimo wszystko.
<laughs> Oh.
Choć nie zawsze. Nie, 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 nie zawsze.
Huh? Oh, Webador.
Troszeczkę posprzedajemy tych rzeczy. Odznakę policyjną znalazła w śmietniku za dziewięćdziesiąt pięć.
Gogaziwar?
No i patrzcie, jak mi to się dzisiaj tnie.
No.
Książka. Nadal jestem spoko. Za trzysta dwadzieścia jeden. Eee, pilnujemy godziny, żeby ona nie poszła do szkoły. I co ona znalazła jeszcze pod domem? Oni pod domem mają takie dziwne miejsce. Ej, co to się dzisiaj tak tnie?
Oh.
Proszę was, proszę was. Ja ogólnie chyba nie, jeszcze nagram je...
Fox Queek.
O, tysiąc tysiąc dwieście pięćdziesiąt siedem simoleonów.
Hey.
Coś mi się tu biało zrobiło, bo weszłam w firanę. E, dobra, robię pauzę. I właśnie, kurczę, jak ja obracam kamerą, coś jest nie tak. E, ja znalazłam jeszcze kilka takich patentów na przyspieszenie gry Sims trzy. Już jeden odcinek taki nagrywałam związany ze zwiększeniem ilością zużywanego ramu, ale widzę, że tych patentów jest jeszcze troszeczkę więcej. Ja myślę, że nagram drugą część tego odcinka i sama też skorzystam tych, z tych udogodnień, ponieważ e, mimo wszystko, że jak ja mam dobry komputer, dużo ramu, to niestety gra i tak się tnie, no bo słuchajcie, to są Simsy trzy. Sprzedajemy rzeczy. O, mamy już dwadzieścia dwa, czyli już nas stać. Ja wspominałam ostatnio, że jest taki patent. Rower zostawiamy. Patent, żeby nastolatka mogła mieszkać sama i nasza Debora będzie musiała nam w tym pomóc, ale my z powrotem, jak ona będzie wracać do Roja, to wprowadzimy ją do Roja na kodzie. Być może można by było to zrobić też inaczej, ale ja się nie będę męczyć, bo my z Deborą już więcej nie wytrzymamy. Książki, gulasz warzywny. Nie, gulaszu nie sprzedajemy. Mi się wydaje, że ona coś tu jeszcze miała. Żelazo, bl, żelazo, żelazo, żelazo. Kaczuszki. Ogólnie to już tych pieniędzy jest, ale chciałabym, żeby ona coś miała też na, na start. Aczkolwiek wydaje mi się, że te pieniądze, które zostaną z tej puli, zostają, że tak powiem, przy, przy niej yy, i że to będą jej pieniądze. A co to jest? Ej, a kto odłożył książkę na deskę? Co to jest za książka? <gasps> Smocza era! Ej, czy to jest też chińska? pięćset osiemdziesiąt, no pewnie. A może ją zostawimy na razie w wyposażeniu? Nie, zostawimy ją, zostawimy ją. Debora, wstałaś? Pani Deboro Wilson. Debora coś... O, <laughs> już myślałam, że ona ma normalną minę, ale nie. No i co z tym Rojem? Nie kłóć się z nim. Chwal się umiejętnościami yy, gamer... Nie! I poszła do szkoły. Ja! No i się rozgadałam. Można jej zaznaczyć, żeby nie szła? O tak, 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 jest jeszcze tutaj. Tu jest nasza Annie. Dobra, jeszcze na chwilę zrobiłam pauzę. Słuchajcie, dałam jej jeszcze jeden dodatkowy strój zimowy, bo ona miała tylko jeden, żeby ona miała coś na przebranie. Ja wspominam, o patrzcie, jak mi się ta kamera tutaj jakoś dziwnie, dziwnie mi to chodzi, podejrzane jest to. Myślę, że jak się przeprowadzimy, to może będzie już okej. Dałam jej taki sweterek, który, znaczy to jest bluza, która jest teoretycznie z gry, ale nadałam jej teksturę, którą, którą ostatnio odkryłam w grze. Ona ma jakiś taki dziwny niebieski kolor i nigdy jej nie używałam, ale to jest najlepsza tekstura sweterkowa ever, jeśli chodzi o Simsy. Dałam jej takie spodnie. Wspominałam o tym, że ona będzie ubierać się kolorowo.
Ejku, już myślałam, że oni się kłócą. Wspominałam, że będzie ubierać się kolorowo, ale nie zawsze. Niech ma jeden taki szary sweterek, bo też nie miałam innego pomysłu. Czy coś tu jest do jedzenia? Naleśnik, naleśnik z owocami, jabłko. Deborah Wilson. A co ty, Deborah, będziesz tutaj robić? Ona sprząta. Ja naprawdę myślałam, że Deborah jest w ciąży ostatnio, ale nie jest w tej ciąży. Nie, może to i lepiej, może naprawdę to lepiej, aczkolwiek troszeczkę się nastawiłam na to, że Annie będzie miała rodzeństwo, ale trudno. Ten autobus dalej tam stoi. Nie, nie idź do szkoły, nie idź do szkoły. Dzisiaj się przeprowadzasz. Ja specjalnie z Annie jeszcze, jak ona była wczoraj w szkole, to ja jej zaznaczyłam, żeby ona tam uczyła się ciężko, bo ona przez ostatnie wagary, bo znowu poszła na wagary właśnie, żeby tam sobie pogrzebać w śmietnikach, to ona miała czwóry, ale teraz ma piątkę, więc sobie może pójść na kolejne wagary. Wiem, że to jest niewychowawcze, ale trudno, trudno. Ona musi się dzisiaj przeprowadzić. Nie wiem, jak to będzie z tą przyczepą, bo ona ma nieszczelny dach i wydaje mi się, że nie będzie nas stać na remont dachu tak od razu, ale idźmy za ciosem. Ona ma do zmiany grupy wiekowej, piękna mina, do zmiany grupy wiekowej ma już tylko jedenaście dni, a chciałabym nią pograć właśnie w tej przyczepie jeszcze jak ona będzie nastolatką i zobaczyć, jak to wygląda. Jak nastolatek mieszka, nastolatek, nastolatka mieszka sama. Weź prysznic ze stylem. Nie, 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 Debora!
Yeah, Albo, Chochikan.
Czemu ja się tak starałam? Ja się tak starałam, żeby poprawić wasze relacje. To jest niemożliwe, to jest po
Bigalawai.
Zukifu.
prostu niemożliwe. Ona jest w stanie wszystko zepsuć.
Fluff, Budana Tauka.
Ona nawet w pracy ma coś takiego, że koledzy z drużyny ma słabe relacje. A jak ona, jak ona szła do pracy, to ja starałam jej się zaznaczać, żeby ona poznawała tych ludzi z drużyny i jakoś z nimi rozmawiała i żeby jakoś poprawiała te relacje. Ona jeszcze, o, sztuczne rzęsy jej się odczepiły. Ale no u niej to jest po prostu niemożliwe. Eni ma, skąd Eni ma ten tatuaż? Właśnie nie pamiętam. A, nie, nieważne. Ma tatuaż. Ma tatuaż. E, dobra. E, Debora rozpoczyna pracę. Z, e, Eni opuściła dzień w szkole z powodu wycieczki szkolnej. Aha. Skoro Debora zaczyna już za sześć godzin, a gdzie wyjdziecie? Zgań. A, ona teraz będzie ją ten... krzyczeć na nią. Tylko oczywiście idą do tego baru mlecznego na dole, który nie istnieje. No dobra, okej. To jest w tym, tej kamienicy dziwne. To jest tak dziwne, ja tego nie lubię. Tutaj powinno coś być, bo tu jest taki lokal i on cały czas jest niby taki widoczny, otwarty i oni jakiś mają problem z przemieszczaniem się i przy jakichś tam interakcjach to oni tutaj idą. Jak jeszcze Debora dobrze dogadywała się z Rojem, to oni cały czas chodzili się tutaj całować, a teraz to e, będzie krzyczeć sobie na Eni. Ale dobra, Debora, już dość.
Zaraz zaznaczymy jej, żeby ona się e, przeprowadziła razem z nią tam, ale czy my możemy coś zabrać do wyposażenia? Ja jestem ciekawa, czy jak ja schowam parę rzeczy stąd do wyposażenia rodziny... <gasps> Symulator gier. A skąd oni mają symulator gier? Wow. <laughs> Nie wiem. E, Może jakieś te plakaty schowamy, jakieś takie bibelotki. Mam nadzieję, że to zostanie z naszą Annie. Nie mam pojęcia. Zegarek? Może kocyś? Um, kwiatka. Kwiatka, jednego kwiatka weźmy, a to będzie oddzielnie doniczka z tym. Ja nie wiem, ja myślałam, że oni będą mieli dzieci. Dzieci, dziecko. Znaczy Debora będzie miała z tym innym człowiekiem dziecko, ale jeśli okazało się, że nie, to nie, trudno. Trudno. I oni sobie tutaj, tak mi się wydaje, zrobią później po prostu siłownię. Książ. A, tu, a, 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 on ta, ten regał tak tu stoi. A to jest jakiś dysk, przenośmy. O, tu jest jej pamiątka jakaś z dzieciństwa, stópki, to też weźmy. Zeszyt. No i chciałabym zabrać laptopa, bo Debora i Roy będą mieli, oni sobie zostawią tego iMac'a, bo on jest lepszy, zdecydowanie lepszy i zdecydowanie droższy, więc ona na pewno by go nie oddała córce. Dobra, patrzymy, jak to jest. Biuro Nieruchomości i Podróży. Przeprowadź się w obrębie tego otoczenia. Mm, dobra. Bierzemy tak, Annie Wilson, mm, wybieramy, wybierz jako aktywną rodzinę, dom. No idziemy, to mamy tą naszą piękną przyczepę. Aha, dobra, straciłam orientację, mamy ją tutaj. Właśnie troszeczkę <laughs> martwi mnie to, że właśnie tam jest nieszczelny dach i nie wiem, czy ona będzie mogła tam spać. Mm, wybierz jako aktywną. E, dom, dom, dom. Czy ja robię wszystko dobrze? Wydaje mi się, że tak. Wilson, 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 okej. No dobra, jakoś poszło i one właśnie chyba tam jadą. Mam nadzieję, że wszystko się zadziała. Widzimy się na miejscu. Nawet razem jadą samochodem. No i okej, teoretycznie jesteśmy na miejscu. Debora już tam wchodzi, ale właśnie Deborę my zaraz wyślemy do domu. No a na tym polega ten myk. Eni, twoje pierwsze wejście do tej przyczepy nie miało tak wyglądać, żeby było z matką. Dobra, słuchajcie, mamuśkę od razu stąd wy, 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 wywalamy. Jajku, ile tu jest śniegu, co mamy zrobić z tym dachem? Czy tu jest dach? Dobra, zaraz to sprawdzimy, tylko ja się zajmę Deborą, żeby ona sobie stąd poszła. No i się raczej nie będzie tutaj podobać, bo tutaj warunki są kiepskie. Eni, wiem, że będzie ciężko, ale dasz radę. No czekałaś na ten dzień. Dobra, Debora. I jak mamy to zrobić? Ja już dawno robiłam ten myk, ale zrobimy coś takiego. Dobra, <laughs> jesteśmy w tej naszej przyczepie i popatrzcie, ona jest nastolatką i bez żadnej śmierci innych członków rodziny ona może mieszkać sama. Tylko jak widzimy, ona już tutaj, <laughs> ona zrobiła bałwana. Oj, będzie ciężko. Mamy dwa tysiące simoleonów. Gdybym tak posiedziała i posprzedawała ten złom.
A to może jeszcze coś nam się znajdzie. Zastanawiam się, czy może kupić jej namiot, bo spanie z bałwanem nie wydaje mi się zbyt atrakcyjną opcją. Ale dobra, niestety mamy śnieg. Zaraz zobaczę, wejdę w tryb do budowania i zobaczę, o co chodzi z tym nieszczęsnym dachem. No i dobra, popatrzcie, <laughs> postawiłam podłogę na górze i myślę, że to działa, bo śnieg zniknął ogólnie, ale bałwan dalej jest. Nie wygląda to jak hotel pięciogwiazdkowy, ale myślę, że jakoś tutaj się odnajdziemy. Na szczęście podłoga dała radę. Zaraz jeszcze raz wyjdziemy na zewnątrz. Well. Wyjdziemy na zewnątrz zobaczyć, czy to działa tak, jak ja chciałam. Ale jestem nisko. Dobra, no tak, tak wygląda ta przyczepa. A, te meble były takie białe, w miarę białe, tylko patrzyłam na to, że blaty miały mieć troszeczkę bardziej, o, taki właśnie drewniany kolor. Jak gdzieś tam tutaj wchodziliśmy raz, to się zdziwiłam, dlaczego one są białe ścianki, ścianki. No, taka jest tutaj wykładzina. Nie wiem, czy my będziemy to zmieniać. Myślę, że za jakiś czas tak, ale teraz oszczędzamy pieniądze. I co ta Annie może na początek mieć? Nic nie może mieć. Bałwana ma. No i początek, początek nowego życia z bałwanem. O, ale popatrzcie, dach się wcale nie zmienił. Na widoku, na widoku budowania miałam taką, tak, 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 taką opcję, że w sumie nie, i tak, i tak jak dawałam piętro wyżej, to ten sztuczny dach i tak mi nie zniknął. Ja tak tą podłogę stawiałam na ślepca, ale wyszło ok. Bałam się, że będzie troszeczkę trudniej. Pokaż się Annie. Ona idzie, zrób anioła na śniegu. Może jakiś kominek tu wstawimy. Potrzebuję też <laughs> zmienić te, te tekstury tych właśnie mm, zasłonek, bo tutaj o tych zapomniałam. Chciałam, żeby one były takie w krateczkę. No i dobra, to jest na razie chyba jedyne, co tutaj robimy. Mamy e, dwa tysiące trzysta simoleonów, ale ona i tak mimo wszystko, że jest nastolatką. Aha, ona się świetnie bawi. Tak, tak wygląda wolność. O, i tak wygląda szczęście. Tylko ten plumbocik nam tutaj lata, zielony. Dobra, co ty <laughs> możesz tutaj robić? Na razie to trzeba tutaj będzie ogarnąć wszystko, bo mamy tutaj za dużo tych traw, ale ona może rozpalić na razie ognisko i chciałabym postawić jej... Ehm, <clears throat> a czy ten bałwan się stopi? Nie wiemy, nie wiemy. Chciałabym mimo wszystko postawić jej tutaj jeszcze jakąś lampkę, żeby ona miała jakiekolwiek oświetlenie w tym swoim domku. Ja tutaj dzisiaj nic nie będę robić. No, taką z modów. A przecież ona jeszcze... U sie- Szkoda nam pieniędzy, ona ma u siebie świeczkę. Ma ich pięć. Zapal.
To jakieś światło daje? Chyba tak. Ogólnie to tu nie jest za ciemno. Ej, dalej mi się zacina ta kamera. Jak się wkurzę, to się przeniesiemy do innego miasta, ale nie chciałabym na razie tego robić. Naprawdę na razie bym nie chciała tego robić. Ten prysznic mi się tutaj śmieszny pokazuje. To są e, gadżety łazienkowe, które pobrały się razem z właśnie z tą kamperową przyczepą. To jest taki pry, prysznic ręczny i taki kibelek z tą umywalką. Myślę, że one jak najbardziej tutaj pasują. Tylko ja bym podłogę wymieniła, bo ona mi się średnio tutaj podoba. I tą, i tą szafkę możemy usunąć jak najbardziej. Ale mi się tnie, czemu mi się dzisiaj tak tnie? Dobra, ona, ona ma jeszcze jabłka, ale dzisiaj ona jest tak szczęśliwa, że postanowiła kolejnego bałwana ulepić. Dobra, zobaczymy, co ona tutaj... A, jeszcze chciałam zobaczyć, czy jej przeszły... O, wiosna się zrobiła. Czy jej mm, przeszły te rzeczy z wyposażenia? Tak, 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 więc tutaj takie maluteńkie sprawy możemy postawić. Ej, a czemu te szafki są takie świecące? One takie nie były. W ogóle tutaj ogólnie w tym pomieszczeniu jest takie dosyć dziwne oświetlenie przez te, przez te kamperowe okna chyba, bo te meble co niektóre wyglądają zupełnie inaczej. Jakąś najtańszą szafkę weźmie. A dlaczego? Hmm. Hmm. Oj, będzie trzeba tutaj troszeczkę rzeczy na kodach powstawiać. Może jakiś regał chociaż kupmy. Jeden, jeden regał na początek. O. Nie. Albo tak. O, tutaj coś takiego postawię. W następnym odcinku postaram się nadać tym rzeczom pewne już tekstury i zrobić w miarę tych możliwości naszych finansowych, czyli praktycznie żadnych, cokolwiek właśnie z tym pomieszczeniem, pomieszczeniem, z tym kamperem. Różne, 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 różne. Biały? Biały? Tu biały? Nie, to miało być odwrotnie. Nie! Gdzie jest góra? Dobra, to jest góra. O, to miało być tak. Dobra, e, taką półeczkę na razie jej tutaj postawimy i wrzucimy cokolwiek z tych rzeczy, które ona tutaj ma. E, coś też, e, o, książki, żeby chociaż tą pierwszą, e, pierwszą noc e, miała tak, tak troszeczkę przytulnie. No ciężko powiedzieć, żeby tu było jakkolwiek przytulnie na razie, ale myślę, że damy radę. E, wydaje mi się, że chyba bym wstawiła tutaj jeszcze jakieś dodatkowe oświetlenie, aczkolwiek troszeczkę mi szkoda kasy. E, lampy sufitowe, te są najlepsze, bo ich w ogóle nie widać. Tu wstawimy lampkę. Tak, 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 zdecydowanie, bo to było za ciemno. No i lodówka. Lodówka. Czy ją będzie stać na taką lodówkę, mm, że tak powiem, turystyczną? O, trzysta dwadzieścia pięć. I musimy wpisać kod.
Dobra, lodówka jest na razie taka. Zastanawia mnie jeszcze to pomieszczenie. Wydaje mi się, że mimo wszystko tutaj ten śnieg jeszcze przecieka. Ale jak to by się działo? Hmm, podłoga jest. Ale wydaje się zaśnieżona. To jest jeszcze do zweryfikowania. No niestety problem ze śniegiem, jak się okazuje, mm, jednak nie zniknął w stu procentach, bo coś tutaj dalej jest nieszczelne, ale mam nadzieję, że my sobie z tym poradzimy. Najwyżej ona będzie spała dzisiaj w kurtce. Zobaczymy, czy ona, jak ona się dzisiaj czuje. Dobrze, dobrze, mamy dopiero czternastą, bo ja co chwilę... Eee, jakieś powiadomienia Debory, bla, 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 bla. Bo ja co chwilę tutaj e, zatrzymywałam. Ta przyczepa ogólnie z zewnątrz ma taką ciekawą teksturę, której ja też nie zmieniałam. Przez chwilę myślałam, żeby to zmienić, ale jednak nie, nie, nie. Ona pasuje jak najbardziej. E, czy ty się możesz jakoś ogrzać? Nie, nie jest jej zimno. No, to jest po prostu dzień pod znakiem bałwana. To miał być, miał być taki szczęśliwy dzień, ale jest zimno i będzie zimno. Zobaczymy, ciesz się pewnie nowym obiektem. Ona tutaj ma... Na razie komputera, na razie komputera jej nie wstawiam. Ona musi się tutaj troszeczkę zaklimatyzować. Będzie ciężko. Aczkolwiek z jej infantylnym charakterem myślę, że ona nawet nie odczuje po prostu tej troski życia. <laughs> To w ogóle ta, tak, to tutaj tak, te kanapy z tym stołem, one super pasują do klimatów kamperowych, ale myślę, że my po części chociaż jedną z tych kanap, z tych foteli sobie zlikwidujemy, żeby mieć miejsce później na jakieś tam swoje bibeloty. Możliwe, że tutaj gdzieś wstawimy komputer. No zobaczymy, zobaczymy. Ja muszę jeszcze się zastanowić, jak to zrobić. Ogólnie ta tekstura na razie tutaj nie pasuje, damy coś innego, ale mówię, ona będzie tutaj się urządzać na dniach, na dniach, już do, na miesiącach simowych, bo na razie będzie musiała chodzić do szkoły i raczej ciężko będzie jej zdobywać pieniądze i dalej będzie musiała szperać po śmietnikach. Ale jak stanie się dorosła, to już podejmie jakąś karierę i myślę, że zacznie wychodzić na prostą. Co ona czyta? Ona sobie coś czyta. Przesuń się tutaj. Aha, no dobra. Trochę mnie martwi ten śnieg, bo mimo, że jest podłoga, to ten straszny bałwan dalej tu stoi. Ja nie wiem, czy ona będzie chciała spać w tym pomieszczeniu. Wydaje mi się, że jednak. A ja ten kocyk jeszcze tutaj z domu jej postawiłam, ale on tutaj też średnio pasuje. Hmm, wydaje mi się, że jednak ona będzie musiała się dzisiaj przespać na kanapie. <laughs> Zobaczymy, zobaczymy. Dobra, lodówkę tutaj mam. A, i chciałam sprawdzić, czy ogólnie czy ta łazienka działa, bo e, to, bo to mi nie dawało spokoju. Weź prysznic ze stylem.
Czy ten dziwny, śmieszny, mały prysznic działa? Weź to sprawdź. Nie mogę, nie mogę patrzeć na tego bałwana! Mimo wszystko, że mamy tam podłogę na górze, to dalej mamy śnieg. O, działa, działa, super. Fajnie, że jak ktoś, ktoś tworzył taką małą przestrzeń, to jednak to sprawdził. Zaraz zobaczymy toaletę. Wiem, bardzo ciekawa scena. Ogólnie to tutaj można coś a, stawiać na tym kibelku.
Netode, Asifenachi, Navi Sobwe, Macensovanachi.
A co tu jest? Jakieś rzeczy. No dobra, na razie nie będę tego ruszać. Ogólnie na razie ściany są białe. Myślę, że za jakiś czas też to zmienimy, żeby tutaj było troszeczkę ciekawiej. Dobra, no nie no, słuchajcie, wszystko działa, wszystko działa. Jest, jest po prostu... Yy, nie mogę powiedzieć, że pięknie, ale, ale w jej przypadku tak wygląda szczęśliwa wolność. Co ona myśli? Czy ognisko się zgasiło? Może ty masz coś do... O, jabłko, upiecz coś. Jabłko. Chciałabym, żeby ona też adoptowała sobie zwierzątko, tylko wydaje mi się, że ona jak jest nastolatką, to nie będzie mogła, ale zaraz zobaczymy, bo chciałabym, żeby ona miała kota, bo skoro ona będzie mieszkać tutaj sama, to nie ukrywajmy, yy, może jej być dość smutno. O, te ogniska w Simsach. Ym, <laughs> usługi. Adoptuj zwierzaka ze schroniska. Jejku, może my weźmiemy kotka dzisiaj? Ona jest tutaj troszeczkę na takim odludziu, bo sąsiedzi gdzieś tam są na wzgórzu, tak mi się wydaje. Ale tu nic nie widać, nic nie widać. Tam jest wszędzie droga, a reszta miasta jest, tak powiem, na dole, na dole, więc ona ma, ma tutaj, tak jak kiedyś wspominałam, widok na wszystko. No ale będzie musiała sobie jakoś poradzić. Zastanawiam się <laughs> jak nad tym zdobywaniem pieniędzy i jak, jak sprzedać ten nieszczęsny złom. Ja nawet szukałam w Google'ach, ale no, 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 nie można złapać. Można tylko lewym przyciskiem myszy, niestety prawym nie. I no, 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 nie, nie da się tego sprzedać naraz, a tutaj byśmy mieli tysiaczka prawie. Dobra, nie, może nie będziemy dzisiaj brali tego kotka, bo to też jest wydatek, ale może w następnym odcinku, bo dzisiaj może już za dużo wrażeń, ale zobaczmy, co tam chociaż, co tam mamy. Gremlin, już mi się podoba. Hrabina. O, hrabina to mi się to kojarzy troszeczkę z jej mamuszką, to nie. Solniczka, jakie super imię. Fryc. Dorosły. Henry. Henry, ale super czarny kocur. A ty jesteś staruszkiem? Gremlinie? Nie. I Kerry. Agresywna, niszczycielska, ruda kotecka. O, chyba Eni by nie chciała e, zwierzola podobnego do mamuśki. Ale Gremlin i Henry, ale Henry jest małym koteckiem. Chociaż, chociaż. <laughs> Hm, hm, hm. Ene, due, rike, fake. E, dobra, ja się skłaniam y, ku Henry'emu, aczkolwiek Gremlin też jest fajny, znaczy, jak jest dorosły, ale wydaje się też fajnym kotem. Fajną ma minę, jak wszystkie koteły. Mm, bo pies, pieseła raczej nie będziemy brać. <laughs> Luke. Może Luka weźmiemy? Nie, ja, ja chcę koty, ja wolę koty. Jestem kociara, chociaż psy też lubię. Fryc. Nie, dobra, już stąd wychodzę. E, jutro, jutro weźmiemy, znaczy jutro, w następnym odcinku bierzemy kota i zobaczę tylko jej reakcję na to, jakby ona miała pójść spać w śniegu. Sypialnia w, w śniegu razem z bałwanem. Noc z bałwanem! Najlepsza noc w życiu. Eee, śpi. Powinna wybrać właściciela łóżka, ale w sumie tutaj to nie trzeba tego tak od razu robić. O, widzicie? Widać, widać miasto. Ten... A tu jest wielka cytryna. To ona będzie miała samochód, a ta wielka cytryna tutaj już była, a ja tego nie zauważyłam. O! Ale jej niepotrzebny jest samochód, więc w razie czego będzie można... No dobra, ona poszła spać. A ten śnieg... Jest tutaj ten śnieg, czy nie? To jest dosyć dziwne, bo wydaje mi się, że teraz już go nie ma. No ale bałwan się nie topi. Dobra, nieważne. W razie czego jak jest ten śnieg, to jakoś sobie jeszcze spróbujemy z tym poradzić. A jak sobie nie poradzimy, to czekamy na wiosnę. Do zobaczenia w następnym odcinku.